Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, z tej strony Jakub Król i witam Was dzisiaj w niecodziennym, bardzo krótkim filmie, z tego względu, że mamy czwartek, godzinę 21. A jak wiadomo, czwartek, godzina 21 to AI News z Jakubem Królem i z Anną Pro. Natomiast dzisiaj nie ma tego, ze względu na to, że Ania dzisiaj nie mogła, a ja, moi drodzy, jestem dosyć w dalekich krajach, znajduję się aktualnie w Japonii, więc dzisiaj też mnie nie ma. Nagrywam ten za to krótki odcinek, w którym chcę Was update'ować, żeby Wam i tak pokazać newsy ze świata sztucznej inteligencji, bo trochę się działo w ciągu ostatniego tygodnia, więc żeby nie zostawić Was z niczym, pokażę Wam właśnie coś. Kilka krótkich newsów ze świata sztucznej inteligencji. Zapraszam Was oczywiście jak zwykle do subskrypcji, do obserwowania na LinkedInie i myślę, że bez zbędnego przedłużania będziemy sobie już po prostu lecieli do kontentu. I pierwszą rzecz mam dla Was taką ciekawostkę. Jeżeli korzystacie z czatu GPT i macie włączoną funkcję pamięci, a jest duża szansa, że tak właśnie jest, to mam dla Was taki prompt, który warto, żebyście sobie zrobili. Otóż prompt ten to jest: na podstawie wszystkich naszych interakcji, co jest jedną rzeczą, którą możesz mi powiedzieć o mnie, a czego mogę nie wiedzieć o sobie. Bardzo Wam będzie słodził. Możecie się pochwalić, możecie sobie to wpisać i dać znać w komentarzach w tym naszym live'ie, co Wam tak naprawdę z tego wyszło. To jak widzicie, u mnie na LinkedInie bardzo dużo ludzi komentowało. Co ciekawe, dajcie znać, co Wam wyjdzie, dlatego że zauważyłem, że u większości ludzi pisze, że potrafię świetnie łączyć dwie różne rzeczy, skrajne albo zupełnie od siebie się różniące. To są takie najczęstsze odpowiedzi, że macie jakąś inną, to jest ona naprawdę wyjątkowo wyjątkowa w tej sytuacji. Natomiast myślę, że to coś ciekawego i warto zobaczyć, jak wiele na wasz temat wie ChatGPT. Ja na przykład odkryłem, że wie o mnie więcej, niż mi się wydawało. Za dużo sobie być może zapamiętuję. Słuchajcie, sztuczna inteligencja już niedługo będzie wiedziała nas wszystko, jak w strasznych filmach, smutnych rzeczach. I o smutnych rzeczach sobie też powiemy dzisiaj pod koniec tego krótkiego live'u filmu. Ale póki co rzeczy wesołe, więc zapraszam Was bardzo serdecznie, żeby zadać pytanie to właśnie czatu GPT. Na podstawie wszystkich naszych interakcji, co jest jedną rzeczą, którą możesz mi powiedzieć o mnie, a czego mogę nie wiedzieć o sobie. I zachęcam Was, zapraszam do tego, żeby w komentarzach pisać, komentować właśnie, co Wam wyszło z tego zapytania w czacie GPT. To taka pierwsza rzecz na rozgrzewkę. Druga rzecz, słuchajcie, bardzo ważne, damy agree, ok. Moi drodzy, stało się w końcu, możecie to zrobić. Od wielu odcinków mówimy Wam o Advanced Voice Mode, który potrafi szeptać, mówić wolno, szybko i różne rzeczy, mówić emocje, brać oddech podczas tego wszystkiego, poprawiać naszą wymowę, gramatykę. Zapraszam do obejrzenia oczywiście poprzednich odcinków na kanale Anna Pro i na kanale Programistyczne Świry AI na YouTubie. Tam pokazywaliśmy Wam, jak to działa, robiliśmy wiele testów na żywo. No ja do tego wykorzystywałem VPN-a, żeby móc na terenie Unii Europejskiej czy Europy, generalnie jeszcze kilku krajów, właśnie z tego korzystać. Natomiast już nie trzeba tego robić. Otóż okazuje się, że wszyscy użytkownicy, uwaga, wersji ChatGPT Plus, czyli tej wersji płatnej co najmniej, otrzymają to właśnie dostęp. Jeżeli tego nie macie, to warto sobie po prostu zamknąć tą aplikację, zrestartować ją, włączyć ją ponownie. Pamiętajcie, że musicie mieć tą wersję płatną. I jeszcze powiem, bo to zawsze jest o to pytanie też podczas każdego live'a, że przecież ja to już mam od dawna, mam to od pół roku i tak dalej. To, że można było mówić do telefonu, to jeszcze nie znaczy, że to był ten tryb. Jeżeli odpaliliście, wam się pokazywało białe kółko, z którym mogliście rozmawiać, to to jest zupełnie inny tryb. Jeżeli wam się wyświetli taki niebieski orb, czyli takie niebieskie kółko, biało-niebieskie, które sobie pływa tam w środku trochę tego niebieskiego, to to znaczy, że macie ten dostęp do tej wersji zaawansowanej. I możecie to oczywiście testować. Zachęcam Was, żeby poprosić ChatGPT, żeby odliczył od 1 do 5 jak najszybciej, żeby szeptał, czy żeby właśnie poprawiał Waszą wymowę. Możecie też spróbować mu przerywać, ponieważ to ma być taka fajna interakcja, on bardzo szybko wtedy mówi, bardzo, bardzo to fajnie działa, więc możecie do niego mówić, on wam coś odpowiada, mówicie: nie, nie, zaczekaj, stop, nie rób tego. Ja, moi drodzy, korzystam z tego trybu bardzo często, już od jakiegoś czasu i powiem wam, że teraz będąc na wycieczce w Japonii, gdzie jest generalnie takie raczej podejście, że nie znamy języka angielskiego, nikt, albo mało osób, a na pewno nie piszemy raczej informacji po angielsku, jest, powiem wam, nieoceniony, jest świetnym przewodnikiem, dużo rzeczy tłumaczy. Sam patrzymy, dlaczego to jest 1000 świątyń w jednym mieście, albo dlaczego jest tak wiele grobowców i co one znaczą, czemu tam są jakieś listki przy tych grobowcach. Różne tego typu rzeczy. Chodziliśmy właśnie sobie dzisiaj, tak akurat było, chodziliśmy po górkach i pytaliśmy właśnie ChatGPT, żeby nam opowiedział o tych różnych rzeczach, różnych ciekawostkach. Naprawdę bardzo fajne narzędzie. Zachęcam Was, jak używacie ChatGPT, sprawdźcie sobie, czy macie już dostępny właśnie Advanced Voice Mode. Kolejna informacja, już taka stricte, bym powiedział, programistyczna, ale niezwykle istotna. Słuchajcie, to jest bardzo ważne ogłoszenie od Claude'a, czyli od Anthropica. I oni tak naprawdę wypuścili nam kilka nowych modeli. Między innymi w końcu wypuścili Claude 3,5 Haiku, który miał być od dawna. Wypuścili nowego Claude 3,5 Sonnet. Ale to, co jest kompletnym sztosem, moi drodzy, to jest Computer Use. I powiemy sobie za chwilkę, jakie to ma implikacje pod kątem biznesowym i co to znaczy również w programowaniu. Dlaczego to jest takie niezwykle istotne? A jak to działa na początek? Działa to w ten sposób, że, no bo computer use, co to znaczy computer use? To znaczy, że uwaga, LLM, AI może korzystać z komputera. Wow, ktoś powie. A nie może? Nie mógł dotychczas w taki prosty sposób na pewno i w ogóle w taki zaawansowany. Chodzi o to, żeby ten LLM mógł korzystać z komputera tak jak wy. Widzi ekran, ma klawiaturę, ma myszkę, ma nawet linię komend, więc może tam tworzyć sobie różne pliki, przeglądać, co się dzieje w systemie. Ma do tych trzech rzeczy dostęp. I to jest niezwykle istotne, ponieważ, i teraz przejdźmy sobie do tego, jak to wygląda pod kątem biznesowym. Wyobraźcie sobie, że macie jakąś aplikację, którą macie testować. Możecie teraz wziąć AI-a tak naprawdę i on może zacząć ją testować sam, klikać po niej, wszystko sprawdzić.
Wyobraźmy sobie inny scenariusz. Mamy coś do zautomatyzowania, ale nie chcemy pisać nawet automatyzacji. Możemy mu udostępnić komputer, nawet nie musi być, słuchajcie, sama strona internetowa, to może być cały komputer. Bez API nawet to mogą być rzeczy. Wyobraźcie sobie to i on sam będzie klikał. Wszystko będzie sobie sam robił. Warto wiedzieć, że na ten moment jest to w becie i wymaga takiego trochę poczekania, aż będzie to dopieszczone. Natomiast już jest całkiem dobrze. Nie działa jeszcze idealnie. Na przykład nie można scrollować. Scrollowanie jest ciężkie. Lepiej powiedzieć, żeby używał strzałek, tak jak ja teraz, a nie scrollował tak jak człowiek. Po drugie, aktualnie w ich testach takich wewnętrznych mają trochę powyżej 20% skuteczności w takich realnych przypadkach, więc to jeszcze nie jest dużo. Natomiast już proste przypadki działają, ale warto pomyśleć o tym na przyszłość. Co to znaczy dla naszych biznesów, naszych organizacji? No właśnie przede wszystkim ogromną automatyzację bez oprogramowania poszczególnych części elementów. Ile razy tak było, że mieliście coś, co fajnie było zautomatyzować, a nie ma do tego właśnie dostępu jakiegoś API albo coś podobnego. Dużo było takich różnych aplikacji, słuchajcie, jakichś autoklików i tak dalej, które miały właśnie w ten sposób działały, natomiast nigdy jeszcze nie były połączone z sztuczną inteligencją. Czyli mówiąc krótko, dać temu LLM-owi, powiedzieć mu zadanie, a on siedzi sobie w takiej pętli i robi całe to zadanie od A do Z na naszym komputerze. Bardzo fajne. Pod kątem programistycznym natomiast działa to bardzo ciekawie, ponieważ mamy dostępne po prostu kilka narzędzi. Te kilka narzędzi, które tutaj mamy, to są narzędzia do tego, żeby widział ekran, żeby mógł symulować kliknięcia przycisków, myszki również, scrollowania i kilka takich podstawowych rzeczy oraz właśnie ma dostęp do basha, do shella, czyli może wykonywać różnego rodzaju komendy. Przez to ma właściwie nieograniczony dostęp do środowiska. I tutaj bardzo ważna uwaga dla wszystkich, którzy programują takie rozwiązania i którzy wdrażają je w swoich organizacjach. No tutaj trzeba oczywiście uważać. Trzeba uważać, dlatego że on może po prostu robić cokolwiek. Ktoś może go zmanipulować, żeby sformatował dysk twardy na przykład, tak? Albo usunął dane, albo przesłał jakieś dane inne. Trzeba to wszystko robić w takim zamkniętym środowisku, takim udawanym komputerze, czyli w Dockerze prawdopodobnie, tak już mówiąc stricte po programistycznemu, i wtedy on jest bezpieczny i ma do tego wszystkiego dostęp. Ja się bardzo z tego cieszę, to jest świeżynka, słuchajcie, to jest, jak ja to nagrywam, to jest dzisiaj news, więc dla was to pewnie jest news z wczoraj. Bardzo świeży, bardzo na topie, bardzo fajna rzecz, będę wam donosił dalej, jak to wszystko działa oczywiście. No i moi drodzy, czas na troszeczkę smutniejszą wiadomość. Wiadomość też tutaj akurat mam z wczoraj, natomiast ona jest tak naprawdę już od kilku dni, być może nie słyszeliście. To jest coś, do czego nie powinno się używać AI. To nie jest dobry pomysł. Więc w Radiu OFF stwierdził jedna z osób, która jest likwidatorem właściwie tej spółki, czy właściwie osobą, która tam przeprowadza, powiedzmy, restrukturyzację, tak ogólnie ujmując, że zwalnia wszystkie 14 bodajże osoby, dziennikarzy i inne osoby, tworzy 3 dziennikarzy AI i tylko ich tam daje.
Trochę słabe, no też się baliśmy, mówiliśmy o tym, kogo zastąpi AI, no zastępuje, okazuje się, dziennikarzy. Niefajna rzecz, niesympatyczna. Z drugiej strony powiem Wam, że to też moim zdaniem nie jest tak jeden do jednego, że można tak od razu oceniać to negatywnie. W sensie negatywnie, ale zastanówmy się nad tutaj przyczynami. Przyczyną jest to, że Off Radio ma duże problemy finansowe. Stąd to stwierdzono. Oczywiście nie uważam, żeby to był dobry pomysł w tym kierunku, żeby szła sztuczna inteligencja, żeby faktycznie tak zastępowała ludzi czy dziennikarzy. No tutaj oczywiście każdy może mieć swoje zdanie, tak? Natomiast wydaje mi się, że ciekawszy byłoby stwierdzić, że to jest eksperyment. Ten eksperyment to mogli sobie zrobić Off 2 albo Off AI, prawda? Jakąś kolejną stację. No ale cóż, myślę, że to będzie się taki powtarzający mimo wszystko czasami schemat, że pewne firmy, które wymagają restrukturyzacji, mają to robione w niemądry sposób, wywalić wszystkich, wdrożyć AI. I tu w takim razie kącik na małą reklamę, dlatego że jeżeli macie ochotę, potrzebujecie, żeby w waszej firmie zrobić coś lepiej, zrestrukturyzować ją właśnie, z powrotem ją wrzucić na dobre tory działające, dochodowe, to my w AI Reveo właśnie tym się zajmujemy. Więc jeżeli macie ochotę to zrobić, mamy osoby, które się tym zajmują od ponad 30 lat, restrukturyzacją największych firm w Europie, w Polsce, nawet współpracowały z gminami, z Unią Europejską i tak dalej, które potrafią to zrobić mądrze, wdrażając sztuczną inteligencję tak, żeby procesy były szybsze, żeby było mniej na przykład procesów administracyjnych, po to, żeby firmy mogły działać wydajniej. Więc jeżeli ktoś z Was ma ochotę, to oczywiście zapraszam na naszą stronę aireveo.com albo do kontaktu ze mną. Koniec kącika reklamowego. I na końcu, moi drodzy, zachęcam Was, żeby sobie zrobić jeszcze jednego prompta. To jest taki rozwojowy prompt, a żebyśmy nie stracili pracy, żebyśmy wiedzieli, w jakim kierunku się rozwijać. Co może być dla nas. I pierwszy prompt, który Wam dzisiaj pokazałem na początku, polegał na tym, żeby sprawdzić, co o nas wie AI, jak nam posłodzi, a tu mamy zupełnie coś innego. Zobaczcie. Jakie są moje mocne i słabe strony, biorąc pod uwagę wszystkie nasze poprzednie rozmowy? Jak oceniłbyś moją inteligencję na podstawie moich działań i decyzji? Jaka ścieżka kariery mogłaby mi się podobać? Choć być może nie zdawałem sobie sprawy, że mi się spodoba. Bardzo ciekawe. Pozdrawiamy Kubę Jadłowskiego, który tutaj z nami jest bardzo często na live'ach. Właśnie podesłał na naszego następnego AI Newsa, którego nie ma, ale mamy to. Mam nadzieję, że Wam się podoba, chociaż taka krótka forma w trochę innej jakości niestety, ale mam nadzieję, że dla Was to jest coś fajnego. Dla mnie wyszły tu super rzeczy. Polecam Wam, zostawiam Was właśnie z tym promptem, żebyście sobie go wpisali po tym naszym krótkim live'iko filmiku i zobaczyli, jak Wam się to sprawdzi. Możecie też podzielić tym, czy w komentarzach, czy być może na kolejnym naszym live'ie, który będzie prawdopodobnie normalnie, o czym zaraz powiem oczywiście, jakie macie tutaj odkrycia. Bardzo fajnie korzystać z takich narzędzi jak AI do tego, żeby się rozwijać, a nie żeby zwalniać bezsensownie ludzi. Tak sądzę. Moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o to. Kolejny live będzie już w następny czwartek o godzinie 21. Już będziemy go z Anią Pro normalnie prowadzili. Taki jest plan, więc tego się, moi drodzy, oczywiście tutaj będziemy trzymali.
No i co, moi drodzy? Ja Wam bardzo dziękuję. Dajcie proszę znać, czy podoba Wam się taka forma, żeby pokazać Wam jakiegoś jednego na przykład ciekawego prompta na każdy nasz live. Co o tym myślicie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał Programistyczne Świry AI, również kanał Ani, Anna Pro, z którą zazwyczaj prowadzimy. No i też zapraszamy oczywiście do obserwowania nas na LinkedInie. Jak widzicie, mój LinkedIn to Jakub Król, od Ani Pro to Anna Prończuk-Omiotek. I my wrzucamy dużo takich ciekawych rzeczy, też staramy się, żeby coś tam było zawsze, co może Was pobudzić do kreatywnego myślenia. I z tą myślą już się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo. Bardzo krótki film, prawda? Pewnie liczycie.